No witajcie zasadowcy, prawilniacy. Ja od siebie wam powiem, jak to działa, kiedy nie dotrzymujesz słowa, które dałeś drugiej osobie. Nie dotrzymujesz, bo się z tą osobą nie liczysz. Lekceważysz ją i olewasz. Ale to ma dwie strony. Reszka czy orzeł, mówimy w Polsce, w P R L-u. Więc jeśli nie dotrzymujesz słowa, a słowo jest Bogiem. <laughs> Pamiętajcie. Nie dotrzymujesz słowa drugiej osobie i nie będziesz dotrzymywał słowa samemu sobie. Tak to działa. Na przykład oglądasz film i mówisz, za pół godziny muszę wyjść i nie mogę dużo oglądać jak, jak do tej, do tej godziny. siedemnasta i przerywam. Godzina się siedemnasta zbliża, ty nie przerywasz. Nie dotrzymujesz sobie słowa. <laughs> I w wielu innych aspektach swojego życia tak to będzie wyglądało. Zacznij od siebie. Dotrzymuj sobie słowa. Jak daję sobie słowo, że o tej godziny będziesz sprzątał, coś robił, rób to. Rozumiesz? A także drugiej osobie. Ona jest ważna w twoim życiu. Nieważne, jakie macie stosunki między tam przyjazne czy nieprzyjazne, słowa trzeba dotrzymać. Albo się też zdarza, że dajesz komuś podarunek, a potem też się zdarza, że odbierasz. Znam takie osoby osobiście, że dają, a jak się pokłócą, odbierają. Kto daje i odbiera, w piekle się poniewiera. <laughs> Zapamiętajcie, to są zasady prawilne, prawilniacy. Podarunek to jest tak, jakbyś dla Boga podarował coś. Nie odbieraj. Jeśli mówisz, że przyjdziesz na tą godzinę, a nie przychodzisz, no to jakie ty masz zasady? Jeszcze nie jesteś prawilniakiem. Nara.